Powiadomienie. Głośność ustawiona na 0%.
No jedziemy, zrobiliśmy 50 km, jechaliśmy trasą na Mikołajki. Teraz <clears throat> przyjechaliśmy przez Giżycko, właściwie już wyjeżdżamy z Giżycka. Jedziemy na Ryn, jeszcze mamy z 20 km. Dzisiaj duży upał. Opowiem wam ciekawą historię, z której się zmagałem w rowerze dość długi czas. Gdzieś coś mi trzeszczało. No i trzeszczało tylko jak pedałowałem. Czyli na pewno łożyska w suporcie. No okazało się, że łożyska wymieniłem, dalej trzeszczy. Blaty na suporcie. Podokręcałem, dalej trzeszczy. I zrobiłem inną rzecz. Wyczyściłem z tyłu jarzmo od siedzenia i z przodu sztycę. I trzaski ustały. A się zdawało, że to gdzieś w okolicach właśnie suportu trzeszczało. No nie wiem, jakim to sposobem tam było to słychać i tylko przy pedałowaniu. No dobra, cześć, trzymajcie się, jedziemy dalej.
Stop.